Yeah.
Słuchajcie, taka sytuacja dzisiaj. Dzisiaj mamy na obiad spaghetti na sosie meksykańskim. W sumie zrobiłem to. No i pierdolę sobie już makaron. Za chwileczkę włączę na ogień mój sos zrobiony właśnie z tego sosu z Biedronki. <laughs> Niestety <clears throat> nie zrobiłem tego sam. No i do tego jakieś tam mięsko mielone wrzuciłem. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj smakowało. Słuchajcie, niektórzy z Was pytali, jaki mam sprzęt w domu. No, sprzęt mam taki do oglądania telewizji. No nie najnowszy w sumie. Nie jestem jakimś zagorzałym fanem oglądania telewizji, siedzenia przed telewizorem za dnia i tak spędzania czasu. Bardzo aktywnie dzisiaj żyję, także <clears throat> telewizor to jest dla mnie coś, co wykorzystuję, gdy naprawdę, no nie wiem, jest okazja z kimś obejrzeć sobie film i go po prostu włączamy. Natomiast taką ciekawostkę Wam chciałem pokazać, którą tutaj mam. Otóż udało mi się wykopać gdzieś tam w zanadrzu w garażu mój stary odtwarzacz VHS, który zdaje się, że ostatnio jest na topie, jeżeli chodzi o <clears throat> youtuberów w internecie. Robi się to coraz bardziej trendy, a bynajmniej jeżeli ktoś ma jakieś stare kasety VHS, jest szansa, że można to sobie po prostu tutaj włączyć i obejrzeć. Sprzęt jak najbardziej działa, można go odpalić. <clears throat> Tam w środku nawet znajduje się w tym momencie kaseta VHS. Jest to bardzo oldschoolowy system, sprzęt i postanowiłem go nie wyrzucać. Super generalnie, bo można po prostu wrócić do starych czasów i popatrzeć, jak to kiedyś się ludzie <laughs> bawili. Te pamiątki wszystkie odtworzyć, a nawet mogę go sobie wykorzystać, gdy będę potrzebował, podłączając go pod kartę telewizyjną <clears throat> w komputerze. No i zgrać do formatu cyfrowego te wszystkie rzeczy, które się gdzieś tam na kasetach jeszcze zachowały. Także sprzęt unikatowy w tym momencie, takich rzeczy dużo już leży niestety na śmietniku, a u mnie <clears throat> będzie sobie miało drugie życie. Trzeba będzie go jeszcze troszeczkę w środku przejrzeć, sprawdzić, czy nie jest jakiś kurz osadzony, jakieś takie zwoje, wiecie, jakichś włosów czy czegokolwiek, żeby to sobie mogło służyć na dalsze lata. A jeszcze zobaczymy, w jakim stanie są te wszystkie koła gumowe do napędów, czy nie trzeba tych gumek tam też jakoś zakonserwować, żeby im nadać żywotność. To taka ciekawostka na dziś. Jest to VHS, <clears throat> odtwarzacz VHS marki Samsung, model, czy on tu ma napisany gdzieś model?
Uff, no nie ma cholera. Jak na złość, ale zdobędę go na was. A pod spodem widzicie kolumny. Kolumny są tutaj własnej produkcji. Prawdopodobnie były robione na wzór jednych z polskich kolumn. <clears throat> Pokażę wam może, jak wyglądają głośniki w środku. To się prezentuje w taki sposób. Jest to kolumna chyba około tam 50-60 W z tweeterem. Na głośnikach niestety chińskich jakichś tam kupionych gdzieś na targu. <clears throat> Przynajmniej jakieś 20 lat temu. Ale to dzisiaj wszystko działa, także trzeba tylko też po prostu je odnowić, pomalować na czarno i będą sobie dalej tutaj cieszyć ucho. To tyle na dziś. Dzisiejszym gwoździem programu był właśnie ten odtwarzacz VHS. Żegnamy się z nim na dziś, także dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnego vloga, filmu, jak kto woli. Pamiętaj zasubskrybować, daj łapę w górę, no i jak możesz, to udostępnij. A co najważniejsze, najważniejsze jest to, że tu się już ładnie pichci wszystko. Makaron już jest odcedzony i za chwileczkę będziemy to jeść. Niam. Excellent. No i tak się prezentuje dzisiejsze danie. Jest to makaron z sosem spaghetti, z mięskiem mielonym. Także palce lizać, idę już jeść. Na razie i do widzenia. Do zobaczenia w następnym filmie.